No dobra, w Poznaniu się dzisiaj akcja wydarzyła, bo mnie pytacie cały czas o to. No dla mnie to, ja nie wiem, co mam powiedzieć, ty. Szok po brutalnym zabójstwie przedszkolaka w Poznaniu. Najpierw wszystkim groził, po ataku się śmiał. Najpierw groził, że wszystkich pozabija. Widziałem, że po chwili zrobił ruch ręką. Miał w niej nóż. Uderzył chłopca. Wtedy się odsunął, jakby chciał odejść. Zaczął się śmiać i mówił: jemu nic się nie stało, a mnie i tak nic nie zrobicie. Tak tragedię w Poznaniu relacjonuje naoczny świadek ataku na grupę przedszkolaków. Sprawcą jest mieszkający tuż obok 71-latek, jego sąsiedzi są wstrząśnięci. Porozmawialiśmy z naocznymi świadkami tragedii, która rozegrała się we wtorek na poznańskim Łazarzu. Dzielnicy mającej w przeszłości złą sławę, o której wciąż krąży opinia, że można tu spotkać ludzi z marginesu. Dzieci z pobliskiego przedszkola ruszyły na pobliską pocztę. Wraz z opiekunkami miały wysłać pocztówki z okazji obchodzonego 18 października Światowego Dnia Poczty. Spacer zakończył się tragicznie. Zbysław C. zaatakował dzieci tuż pod wejściem do kamienicy, w której mieszkam. Mieszkam na Łazarzu od lat, a tego człowieka nie kojarzyłam z wyglądu. Słyszałem, jak mówi, że zaraz wszystkich pozabija. Odwróciłem się, widziałem, że robi ruch ręką. Okazało się, że ma nóż. Trafił chłopca, a potem się odsunął. Już nikogo bezpośrednio nie atakował. Śmiał się i mówił, że temu chłopcu nic się nie stało, że będzie żył. Mówił też, i tak mi nic nie zrobicie. Ja odsunąłem dzieci, zabezpieczałem je, z tyłu podbiegł inny mężczyzna i dał mu kopa. On się przewrócił, został obezwładniony. Opowiada Onetowi naoczny świadek zdarzenia. Zatrzymanie sprawcy włączyli się pracownicy firmy Remondis odbierającej śmieci oraz policjantka, która tamtędy przechodziła. Nie była na służbie. Pracownik Remondisu Grzegorz Konopczyński opowiadał później podczas spotkania z mediami, że policjantka rozmawiała z napastnikiem, bo oddał nóż. On zaszedł go od tyłu. Kopnął tak, że 71-latek się przewrócił. Wytrącił mu z ręki narzędzie zbrodni. Znalazł przy nim drugi nóż, scyzoryk, który miał w kieszeni. Do ataku użył noża kuchennego, który był zakrwawiony. Pracownik Remondisu zapamiętał również, że przedszkolanka próbowała reanimować chłopca. Dzieci płakały, po chwili przyjechało pogotowie. Zdarzenie z balkonu obserwowała młoda kobieta, Jessica, która odwiedziła na Łazarzu swojego chłopaka. Usłyszałam płacz dzieci. Sprawdziłam, co się dzieje. Widziałam panią, policjantkę, zatrzymującą tego człowieka. Myślałam, że to jakiś ćpun. Po chwili zobaczyłam dużo krwi. Dowiedziałam się, co tak naprawdę się stało, opowiada Jessica, która przebywała w mieszkaniu około 40 metrów od miejsca ataku. Ale kurwą trzeba być. Ja pierdolę, ty. Pięciolatka zabić nożem. Ja może jestem radykalny za bardzo i ludziom się to nie podoba, ale Jakby na miejscu była policjantka i ona powinna go odstrzelić w tym samym momencie, jakby kurwa w tej samej sekundzie, jak to się wydarzyło. Jakby wiesz, bo do momentu, kiedy sprawa nie jest klarowna i tak dalej, można się bawić w jakieś procesy, kurwa, i udowadnianie winy, ale kurwa, no, chłop podszedł do dziecka i je zamordował nożem. Nie była na służbie, to na pewno zna jakąś technikę, żeby mu kark skręcić. Ja pierdolę. Masakra. Kurwa, żal mi tak niesamowicie rodziców. O kurwa, ty. To jest takie pojebane. Nawet kurwa nie mogę sobie wyobrazić, jaka to musi być tragedia, ty. Odstawiasz dziecko do przedszkola, nie wiem, 5 lat to wiesz, cieszysz się, że coraz lepiej mówi, zaczyna liczyć. Może już pierwsze te, jakieś pierwsze czytanki. Już zaczyna coraz bardziej takie dziecko być świadome. Więc jakby każdy dzień jest fajny pod tym względem, że to jest już taki tak przyspieszony i niesamowity progres względem, wiesz, takiego małego dzieciaczka, który jeszcze nie chodzi i se w łóżku leży, w wózku i robi nie. A no ja pierdolę, ty. To jest tak samo jak te dzieci. Kurwa, grupa, ta nauczycielka tam ogólnie, stary, ja myślę, że możesz jakby wiele traum przepracować czy coś, ale kurwa, morderstwo dziecka, przecież i te przedszkolanki, kurwa, będą schizowane, i te dzieci, kurwa, będą... Matko Boska. Może zbiórka dla rodziców tego dziecka? A co im, kurwa, zbiórka da? Tam chyba nikt nie jest chory, czy nie wiem, nie potrzebuje jedzenia i po prostu dziecko zabili. Hajs jest tutaj chyba... Wiesz, jakby trzeba było zbierać na rehabilitację i tak dalej, jakby okej. No ale co im po tych pieniążkach? Najgorsze jest to, że to wiesz, że to nie jest tak, że można było temu zapobiec. Bo zawsze możesz sobie zrobić taki, jak się coś złego wydarzy, nie wiem, porwą ci dziecko, nie daj Boże, potrąci samochód i tak dalej, nie? Że analizujesz sobie jakby, co można było zrobić lepiej. Nie wiem, na przykład być cały czas z dziećmi, które się bawią pod blokiem. I może by go wtedy nie porwali. Wiadomo, że milion razy się bawiliśmy, wszyscy się bawili na całym świecie i nikogo nie porwali, ale jakby możesz mieć do siebie ten wyrzut sumienia. Czy Nie wiem, nie trzymałeś za rękę dziecka, jak przechodziliście przez przejście i ktoś na czerwonym świetle potrącił dziecko. Jakby możesz sobie jakby próbować znaleźć taki ten, jakby jakiś powód, czy może jakiś zarzut do siebie samego, ale jak w takiej sytuacji, kurwa, wysyłasz dziecko do przedszkola, dzieci idą wysłać pocztówki, czy na pobliską pocztę, wycieczka jak każda inna, wiesz, obycie trochę ze światem, pokazaniem też, jak funkcjonują różne instytucje użytku publicznego. I kurwa, ktoś podchodzi i zabija dziecko. Moim zdaniem powinno być coś takiego, jak jest zatrzymanie obywatelskie, to też sprzątanie śmieci obywatelskie powinno być. I w takiej sytuacji po prostu podchodzisz i odpierdalasz go na miejscu. Jak masz coś ciężkiego, walisz tym w głowę, jak masz pistolet, to nawet taki obowiązek prospołeczny to powinno być. Bo takie ścierwo nie zasługuje na życie. Jak można, kurwa, dziecko? Jak można dziecko, kurwa, skrzywdzić, ty?